Dzisiejsze słowo nie mówi o dalekiej przyszłości, ani o tym, co kiedyś będzie. Mówi o chwili obecnej, o teraz. Bóg nie czeka, aż będziesz idealny. On już jest gotowy, by przyjąć, uleczyć i pojednać. To zaproszenie, aby nie odkładać życia na później, aby nie marnować łaski, która spływa dziś cicho na serce. Czas zbawienia nie zaczyna się jutro. Czas zbawienia jest teraz.
W imię Chrystusa spełniamy posłannictwo, jakby Bóg sam napominał przez nas. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem.
On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się w nim stali sprawiedliwością Bożą. Współpracując z Nim, napominamy was, abyście nie przyjmowali łaski Bożej na próżno. Mówi bowiem Pismo.
W czasie pomyszy wysłuchałem Cię. W dniu zbawienia przyszedłem Ci z pomocą. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. Nie dajemy nikomu żadnego powodu do zgorszenia, aby nie wyszydzano naszej posługi. Teraz jest czas, teraz jest dzień. Twoja łaska spływa jak deszcz. Nie chcę jej minąć, nie chcę jej stracić. Panie, pojednaj serce me.
Wołasz mnie
Cicho, pośród zwyczajnych chwil, gdy świat nie widzi, a Ty jesteś tu. Nie pytasz, czy jestem godny i czysty. Ty pytasz tylko, czy chcesz wrócić już. Teraz jest czas, teraz jest dzień. Twoja łaska spływa jak deszcz. Nie chcę jej minąć, nie chcę jej stracić. Panie, pojednaj serce me.
Za mnie stałeś się ciężarem i winą, abym mógł stanąć wolny przed Ojcem. Jak wielka miłość ukryta w krzyżu, jak cicha siła, co podnosi w noc. Mostek. Nie jutro, nie kiedyś, nie potem.
Dziś otwieram drzwi mojego serca. Nie chcę już żyć obok Twojej łaski. Chcę żyć w niej, Panie, na zawsze! Teraz jest czas, teraz jest dzień. Twoja łaska spływa jak deszcz. Niech mnie przemienia, niech mnie prowadzi. Panie, należę do Ciebie.
Albo zakończymy duchowa plus modlitwa. Bóg nie odkłada miłości na później. Nie mówi wróć, gdy będziesz lepszy. On mówi wróć teraz.
Każda chwila może stać się początkiem. Jeśli serce przestanie się bronić, może nie potrafisz zmienić wszystkiego naraz, ale możesz dziś zrobić jeden krok, a łaska zrobi resztę. Modlitwa! Panie! Jeśli dziś jest czas zbawienia, nie
Pozwól mi go przespać ani zmarnować. Pojednaj moje serce z Tobą, uzdrów to, co rozdarte.
I naucz mnie żyć tak, aby moje życie prowadziło do Ciebie. Zostań ze mną teraz, bo teraz należy do Ciebie. Amen.